Nie tak trudno uwierzyć, że to już czterdzieści pięć lat minęło od tego dnia, kiedy chyba nie byliśmy podzieleni na takie plemiona, tak skłóceni, wręcz przeciwnie, euforia.
Pamiętam ten moment, ten czas, te przeżycia. Najpierw jeszcze chyba w lipcu po lutowane tory, które zatrzymały transporty w stronę Związku Radzieckiego z dobrami, których nam brakowało w kraju. To znaczy przede wszystkim z dobrą, dobrej jakości żywnością. Tam było, zdaje się, mięso, coś jeszcze. Jakieś takie głosy, które, które właściwie tylko szło taką drogą poliszynela pocztową. Nie było oficjalnej informacji. Proszę uwierzyć, wtedy też nie było internetu. W każdym razie domyślaliśmy się, że coś się dzieje. Raptem się okazało, że to był jeszcze czas olimpiady, o ile dobrze pamiętam. Wtedy umarł też Wołodia Wysocki, zaraz w tym mniej więcej czasie. Działo się wiele. I w pewnym momencie okazuje się, że nie mamy kontaktu z całym Pomorzem, że nie wiadomo, co się dzieje w Gdańsku, nie wiadomo, co się dzieje w Szczecinie, nie ma kontaktu, tam jakieś kordony są, nie można się przedostać, nie mówiąc już o jakiejkolwiek informacji. No i tak to się zaczęło. A potem strajk się rozrastał, już nie można było tego nigdzie ukryć. Zaczęliśmy słyszeć najpierw tylko i wyłącznie w telewizji, no jak wiadomo wtedy jak się niosły informacje i propaganda, oczywiście warchoły, źli ludzie, wrogowie systemu i tak dalej. Ale zaczęły się przewijać.
To tak to było, tak to było jeszcze w lipcu, ale my, ja, my mówimy, czy... Ja,
A potem przebiło się nazwisko, jedno, drugie, trzecie, Wałęsa, kto to taki, co to za zły człowiek, co to za wróg systemu, a potem się zaczęło to jakoś zmieniać.
tak, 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 mówimy, mówimy teraz o, teraz jakby ja próbuję wrócić do tego dnia, kiedy, no wiesz, niesiono Wałęsę na, rę, na rękach. Ja, mm, ja pamiętam, że był jakiś dzień strajki, coś, koniec sierpnia, ja chyba jechałem, ktoś mnie wiózł ze Szprotawy, tam W Zielonogórskim do Sosnowca, tam do rodziców.
Hmm.
Ja chyba tam też miałem wtedy no, żonę i dziecko, Graszkę. Jakoś tak, a pamiętam. Natomiast szczególnie jakichś takich rzeczy bardzo osobistych wydarzeń w moim życiu, no to co było, no dzień po dniu. Natomiast później już ta euforia, to, to było coś nie do uwierzenia i coś nieprawdopodobnego. Nawet ja, no wtedy ileż to miałem lat? Dwadzieścia.
No, trochę mniej niż teraz, czterdzieści pięć mniej.
Pamiętam, jak moja świętej pamięci teściowa, już jak wróciłem do tej Szprotawy, tam, no jak mówię, mieszkałem wtedy przez ten czas, to mówiła, no i zobacz, jaki ten długopis ma z papieżem, taki wielki długopis. Tak trochę było, było tam dzisiaj, tak mogę powiedzieć, w środowisku ludzi takie, nie, taka niezgoda, po co to atakować, że to atakowanie rządu, że ten jakiś tam, to już ja dodaję sobie, ten robotnik, czy kto tam taki, co to, poparcie Wałęsa, jaki głupek. Coś gdzieś tam się przewijało wśród tych ludzi na tamtej prowincji, ale myślę, że...
No ale widzisz, tam była też, Zbyszku, propaganda ogromna, w której ludzie wierzyli, bo nie mieli innych źródeł informacji per saldo.
Ale powiem ci, że ja teraz przeczytałem gdzie, gdzieś nie, niedawno, że ludzie, którzy oglądali systematycznie, bo przecież nie dostrzegali tego, jaką, jak, na przykład moi przyjaciele z Zielonej Góry, oni oglądali systematycznie telewizję Kurskiego. No oczywiście teatr i tak dalej, to też, bo to, ale tele, on, te, ta telewizja funkcjonowała jako telewizja taka centralna w ich domu. I teraz ludzie, którzy oglądali to regularnie, bez względu na koneksję z rozumem, <laughs> z logiką i z myśleniem krytycznym, to było przemodelowanie no, mózgu, tak popularnie, jakichś fragmentów w mózgu, bo przecież no, jakimś przedziwnym trafem dzisiaj, na chwilę do dzisiaj wracam, przedziwnym trafem między nami taki podział, a, a ostatnio e, naszej wspólnej koleżanki czytałem takie, takie apele o nieodda-, znaczy powtórzone przez kogoś tam pisane, że nie, nie oddam, bo mózg, który zmarł, to, to, to jeszcze żyje. Są, wiesz, znowu takie kolejne te teorie.
Ale wróćmy może jednak, Zbyszku, do tego, co jest...
Teraz wracamy, tak ja mówię, jak, jak, jaki kontrast od euforii, pewnej jedności, poczucia wspólnoty, przeczuwania nieśmiało jakiejś potężnej zmiany, że może Peweksu nie będzie i tak się stało <laughs> w sumie. I to, więc to, to, to były takie z tego, tej, tej najniższej No, te, te wieści z podwórka, nie? Z Polski.
Ale wróćmy jeszcze na moment do tego, bo wiesz, nasza pamięć sięga czterdziestu pięciu lat, a wiele ludzi nawet, y, którym może się zdarzyć posłuchać tej naszej rozmowy. Ja jeszcze bym wróciła z tego, do tego okresu właśnie w pewnym momencie zaczęło się wyłaniać ten Gdańsk, który gdzieś tam był w tle. W pewnym momencie zaczęła się informacja, że jest jakiś pan Fiszbach, który jest troszeczkę inny aniżeli cała reszta sekretarzy komitetu, bo to był pan sekretarz gdański. To nazwisko warto pamiętać, bo to była, no to była jedna z tych lepszych postać.
Tak, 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 tak.
Postać. Później się pojawił pan, który no, był osobą prowadzącą te rozmowy i okazało się, że kiedy oni sobie uświadomili, że tak naprawdę muszą zaczynać poważnie traktować swoich rozmówców, których chcieli dyskredytować na początku, dyskredytowali, no trzeba podjąć taką grę, która no, pozwoli im zachować jak największe, największą kontrolę, ale jednak będą musieli ustąpić, bo kraj mimo braku informacji bardzo mocno się zjednoczył. I to już przestało być łatwe, to już nie było łatwe tak, że no, groziła nam, groziła nam prawdopodobnie też interwencja ze strony Związku Radzieckiego.
No tego się baliśmy nawet tak. Pamiętam Tadeusza Rossa piosenkę taką Wejdą, nie wejdą, taka niby hum- <laughs> humorystyczna.
No. Wejdą, nie wejdą, tak. No ale szczęśliwie wtedy nie weszli, ani potem nie weszli, chociaż były różne losy. No i w pewnym momencie zaczęły się transmisje i to było niesamowite. Nie wiem, czy ty pamiętasz to dokładnie, jak już nie samo zakończenie, ale wcześniej zaczęły się pojawiać informacje i transmisje. Myślę, że nie myli mi się nic, ale jednak pojawiać się zaczęły w polskiej telewizji informacje z tego, nie tylko informacje, ale transmisje, bo to była duża różnica. Już nie mówiono o tym, ale pokazywano. No i właśnie doszło do takiego momentu. Najpierw byli oczywiście więźniowie, którzy mieli być uwolnieni. Było dwadzieścia jeden postulatów. Autorem tych postulatów był świętej pamięci Rybicki, który zginął w samolocie w katastrofie smoleńskiej. On też był w tym samolocie. No to był czas bohaterski, niesamowity. I niesamowita...
No tak, tak, ostatnio dla radia czytałem wszystkie dwadzieścia jeden do, do audycji tam, więc pierwsze to były takie dłuższe, no to wolne związki, niezależne, media wolne, no i uwolnienie wszystkich więźniów, tak, tak, tak.
Mhm. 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 Solidarność, powstanie związków zawodowych, ale także była, był postulat bardzo mocno po, po, podkreślany, to, że każdego, każdej niedzieli o dziewiątej rano miała być transmisja mszy świętej.
Tak, i to się, tak, tak, to się stało. Natomiast no, to wszystko wiemy, bo, bo my teraz próbujemy sięgać do bardzo takich własnych twoich i moich takich e, wspomnień, tych, tych okruchów, które się pamięta z tamtego właśnie dnia, trzydziesty pierwszy dzień e, sierpnia.
Tak. Mhm.
Ja bardziej pamiętam wybory <laughs> czwartego czerwca, a, a, a trzydziesty pierwszy jakoś tak mniej.
To było parę lat potem. Ale muszę ci przypomnieć, przepraszam, że tak się dzisiaj znowu wtrącam, ale właśnie zabrzmiały mi w uszach słowa Wałęsy, które były tuż przed podpisaniem. To było transmitowane, kiedy on powiedział, że musimy wracać do pracy, bo jutro jest rocznica pierwszego września. Wszyscy pamiętamy tą datę. I później było tam chyba odniesienie do szkoły, ale też do tego właśnie, żeby jakby zamknąć to nieporozumienie przed tą tragiczną też datą kolejnej rocznicy rozpoczęcia drugiej wojny światowej.
No tak, tak, tak.
To było takie bardzo mocne.
Mhm.
No i brama, z której ty zacząłeś.
No i dobrze. I potem mieliśmy karnawał Solidarności, potem szło, szło, szło i dzisiaj, już tak kończąc, zmierzamy do brzegu. E, mm,
I jeszcze pamiętasz, co Wałęsa powiedział na bramie, tak rozciąglonym głosem.
mów.
Mamy nasz niezależne, samorządne związki zawodowe. I to był cud.
Tak, to był cud i, i trudno było jeszcze zresztą w to uwierzyć. No, ja nie bardzo rozumiałem, nie, nie pojmowałem, nie interesowałem się tym w sensie, jaką rolę związki i tak dalej. No nie byłem w tej przestrzeni, raczej już byłem w przestrzeni artystycznej głównie, więc to były najważniejsze dla mnie sprawy, ale oczywiście no, nie byłem wobec tego jakiś obojętny. Natomiast musiałem to sobie jakoś tam poukładać. No, ale, ale to wspomnienie jakkolwiek jest nasze wspólne, no jakieś takie miłe, jest coś takiego fajnego się w człowieku odzywa, trudno przeze mnie to określić.
Wzruszenie,
Proszę?
wzruszenie, poczucie winy.
No, coś w rodzaju wzruszenia jakiegoś, niedość, jakiegoś dawnego, niedościgłego snu. No bo teraz przecież jesteśmy świadkami takiego upodlenia człowieka nagrodzonego Noblem, bo cały świat widział. Ta, człowieka, który teraz, do tej pory w Ameryce, nie wiem jak on tam się czuje, bo serce, ale niedawno chyba miał kilkanaście wykładów.
Operację niedawno. Nie, nie, widzisz, wczoraj, dzisiaj trafiło mi taka wypowiedź Piaseckiego podczas jego wczorajszej audycji, kiedy on prezentował jakiś periodyk amerykański, taki jeden z najbardziej znaczących.
No i co tam było w tym periodyku?
Było opisanie trasy Wałęsy w całej Ameryce Północnej przez najbliższe dwa miesiące, co drugi dzień praktycznie wykład.
Tak.
I on zwrócił uwagę na jedno.
Takie spotkanie, tak, tak.
Nie ma drugiego takiego człowieka, który by przez trzydzieści kolejnych wykładów w ciągu dwóch miesięcy ściągał na świecie takie audytorium, jakie ściąga Wałęsa.
Właśnie, właśnie. Mm.
I wszyscy ludzie tam lgną do niego, idą. To jest najbardziej popularny i najbardziej, mówi, on nie jest tylko popularny, bo ktoś mu do...
No bo to jest ta żywa historia
Ludzie chcą iść na spotkanie z nim.
z, z legend, bo ludzie czują, czy wiedzą, domyślają się albo budują w sobie takie przekonanie, że mają szansę spotkać się z człowiekiem, który, i tu się nie boję tego słowa, zmienił świat.
Nie, nie, tak.
Zmienił świat, pochodząc z właściwie, no nie powiem, z, no dla partii to był ważny, bo to robotnik i tak dalej, ale wiadomo jak, jak to było traktowane. Bo no i mnie się zdaje, że bez Wałęsy by się tego, by się, nie udałoby się to jakoś...
Nie, bo to jest kwestia charyzmatu tej osoby, ale jest jeszcze jedna.
Tak, tak, cokolwiek tam było, jakiekolwiek miał, a tutaj z niego taki Cenckiewicz, Boże, to, to, to parszywa postać.
Wracając. Ale zobacz, po drodze był Gwiazda, o którym nikt już nie pamięta, pani Walentynowicz, którą od czasu do czasu się przypomina, który zwalczali Wałęsę, jakby mając pretensje o jego...
Tak, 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 to było, to się wiele okazało, okazywało się, tak a propos, jeszcze już tak na koniec, ale Walentynowicz, jak czytałem je tak dawno, chyba rok temu, dotarło to wreszcie do ludzi, miała informację od S B, ona nawet nie wiedziała, że steruje nią Służba Bezpieczeństwa, bo ona nie przestała działać tak sobie szybko, a Gwiazda, no wydawało mi się, że to są kwestie ambicje ludzi.
O jego... Tak. Mhm. No ale kiedy zaczęła się. Mhm.
To...
No to mi się wydaje, że oboje to mieli, bo w każdym razie bardzo szybko zaczęły się podziały tam pomiędzy tymi, którzy byli zazdrośni o charyzma, o, po prostu o charyzmę Wałęsy.
No, ale nie można być zazdrosnym o charyzmę, bo się tego nie potrafi. Ma się albo nie ma. No to jest trudne takie.
No dokładnie. Ale właśnie mali ludzie to mają, mamy, mamy świadomość tego, jak inny mały człowiek, który ma innego rodzaju charyzmę, robi wszystko, żeby zniszczyć przede wszystkim Lecha Wałęsę jako symbol no, wielkiej narodowej, no, jakiegoś cudu narodowego, tego, co się nam przytrafiło w tymże osiemdziesiątym roku i to, co było zaraz potem. I niszczenie tego człowieka e, tylko po to, e, żeby móc zrobić wszystko, żeby roz, rozedrzeć na pół polski naród. Ale tego nie chcemy wspominać.
Jeśli to...
Dzisiaj mamy osiemdziesiąty rok i mamy Wałęsę na bramie stoczni.
Tak. To no nie dzisiaj, wczoraj to było, dzisiaj jest gorzej, bo jest pierwsza wojna światowa.
No ale dzisiaj przeżywamy to tak, jeszcze ciągle.
Życzymy dobrego tygodnia.